Cześć, zapraszam Was dzisiaj na luźniejszy odcinek, na vloga, na dzień ze mną. Trochę spraw mam do załatwienia. Nie chcę cały czas gadać o poważnych tematach, bo można się zmęczyć, a tydzień był trudny, więc czemu by nie zrobić sobie takiej trochę przerwy od tego wszystkiego. Jadę teraz na badania krwi i zabieram Was ze sobą. Ale wieje dzisiaj. Ja cała ja. Najpierw zapomniałam kluczy do samochodu i wyszłam bez kluczy, a teraz już jak usiadłam, się zorientowałam, że nie wzięłam dowodu. No, także wracam już po raz drugi do domu. <laughs> Całe życie zapominalska, już wszystko jest, możemy jechać. Jest okropnie dzisiaj, wieje, że o matko, głowę urywa. No ale trzeba zrobić te badania w końcu, bo ja często choruję na anemię, a czuję, że chyba znowu coś jest nie tak, więc tak, jedziemy, badajcie się. Już jestem po, już jestem w domu, ale jak na złość <laughs> byłam kuta dwa razy, dzisiaj nie mój dzień, bo i tutaj na jednej ręce i na drugiej ręce, bo nie leciała mi krew z jakiegoś powodu. <laughs> Także tak, mam nadzieję, że mi nie przestanie boleć ręka, dlatego że idę do pracy niedługo. No i muszę być sprawna i silna dzisiaj, ale pierwszy raz w życiu tak miałam, że aż mi się słabo zrobiło, mimo że ja mówię, tatuaże mam i jakoś igieł się nie boję, tak dzisiaj no <laughs> jakoś tak słabo mi było później, no ale już po, także czekam teraz na wyniki. Idę coś zjeść, bo już o tym marzę i do pracy.
Przekąski, które są energetycznie, ale w małych ilościach, tak? Jeśli sięgamy mało A też
Mam teraz krótką przerwę i tak sobie wpadłam na pomysł, bo dzisiaj będzie krótki odcinek, bo ja też nie mam za bardzo czasu, ale chciałam coś nagrać. Kończyłam scenariusz do mojego przemówienia na studia i przemówienie robię na temat oczywiście podróży. Któż by się spodziewał, ale pomyślałam też, że zahaczę o ten temat z Wami, dlatego że uważam, że to jest ważne, żeby to podkreślić, jak dużą inwestycją w siebie są podróże i jak dużo dają jako po prostu same w sobie, jak dużo uczą. I zobaczcie, nawet jak tak sobie właśnie pisałam ten scenariusz, to zdałam sobie sprawę, że od zarania dziejów przecież odkrywane są nowe miejsca, nowe planety, że człowiek cały czas poszukuje, chce wiedzieć więcej i więcej i więcej. I wydaje mi się, że to jest bardziej w ogóle kwestia takiej wewnętrznej potrzeby odkrywania siebie i poznawania przez to podróżowanie właśnie. Nawet w ogóle ludzie tak od początku prowadzili koczowniczy tryb życia, dopiero później zaczęli się osiedlać i mi podróże właśnie też dają bardzo dużo, jeżeli chodzi o dowiadywanie się o samej sobie, bo tak naprawdę to najwięcej się uczymy wtedy, dlatego że musimy zaplanować wszystko od początku do końca. Musimy być zdani na samych siebie. Jesteśmy w nowym miejscu, w obcym miejscu. To jest taka próba dla nas, jak my się będziemy zachowywać, czy sobie damy radę, musimy sobie dać radę. Więc to jest bardzo ciekawe. Dla mnie na przykład to jest bardzo dobry test na to, jak ja sobie poradzę w tych nerwowych sytuacjach. I wiadomo, że człowiek musi panować nad swoimi emocjami, a różne sytuacje się dzieją nie raz, nie dwa. Plus jeszcze musicie, wiadomo, kupić bilety, te karty pokładowe, wszystkie dokumenty potrzebne. Trzeba zabukować sobie nocleg, później zaplanować to wszystko, więc to też jakiejś przedsiębiorczości na pewno uczy. To by Bez dwóch zdań. No i samo to, że jak podróżujecie, to poznajecie dużo ciekawych, wyjątkowych ludzi, historie, tak, inne kultury, możecie mieć inne spojrzenie na to, jak wygląda świat, że nie trzeba żyć w takiej swojej bańce. A później sam powrót chociażby przecież, powrót do domu, to też jest mega fajna część podróży. Jak zmęczony wracasz do domu i wracasz do tej swojej rutyny i doceniasz ten dom, że go masz, albo jeżeli nie czujesz się komfortowo wracając do domu, to dodaje Ci jeszcze takie potwierdzenie, ok, czyli ja muszę coś zmienić w tym swoim życiu. Więc każdy etap podróży jest wyjątkowy. Ja osobiście najbardziej lubię moment podróży do celu, czyli na przykład, wiecie, jak jadę, załóżmy lecę na Cypr, no to lubię sam proces tej podróży, lot, później autobus, planowanie tego, bardzo lubię ten moment, później samochód i tak dalej. No, ale każdy etap tej podróży ma coś w sobie wyjątkowego i daje na pewno. Z każdą podróżą człowiek dowiaduje się czegoś nowego o sobie, więc uważam, że to jest mega inwestycja. I niedroga inwestycja. Mogłoby się wydawać, że to jest coś bardzo drogiego, a tak naprawdę wystarczy 250 zł, 300 zł i nieraz ma się wycieczkę na 2 dni gdzieś choćby za granicę. Właśnie ostatnio znalazłam bilety za 4 zł do Norwegii, tylko że teraz zbliża się sesja, więc nie mam jak polecieć. No ale tak Wam mówię, nie poddawajcie się, jeżeli to też jest Wasze marzenie. Przepraszam, że tak zerkam co chwilę, ale też patrzę, bo no, jestem w pracy i nie wiem, czy już muszę iść, czy nie muszę iść, więc kończę. Życzę Wam miłego dnia. Ja się zbieram do pracy. Sorki, że tak krótko. Następnym razem będzie dłużej. Mam kilka filmów zaplanowanych, no ale czas goni. <laughs> Także trzymajcie się ciepło, lajkujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.